Dzień dobry, znajdujemy się w holu głównym. Po prawej stronie kasy biletowe, a za mną z tyłu wejście na kompleks basenu. Największą atrakcją AQUA Zdroju jest kompleks basenu z masażami, biczami wodnymi oraz jacuzzi w części rekreacyjnej. Za mną z tyłu brodzik dla najmłodszych. W naszym przedszkolnym holu rodzice mogą obserwować postępy swoich pociech w nauce pływania pod okiem wykwalifikowanego instruktora. Kolejną atrakcją w AQUA Zdroju jest kompleks saun, w którym znajdują się dwie sauny suche, jedna aromatyczna, mokra oraz tężnia solna. Jesteśmy w leżakowni, miejscu, gdzie możemy w spokoju odpocząć po urokach sauny. Znajdujemy się aktualnie na jednym z dwóch kortów do squasha w AQUA Zdroju, Centrum Aktywnego Wypoczynku, gdzie jak widać można przyjść, zrelaksować się, aktywnie ćwicząc. Znajdujemy się teraz w sali fitness, na której prowadzone są różne formy zajęć aerobikowych, a także zajęcia indoor cycling właśnie z użyciem takich rowerków. Z tyłu za nami znajduje się basen, po prawej stronie część sportowa, po lewej stronie część rekreacyjna z aktywnym wypoczynkiem. W tej części siłowni znajduje się strefa cardio ze specjalistycznymi rowerami, dzięki którym możemy jeździć po różnych zakątkach Francji. W tej części znajduje się siłownia ze specjalistycznym sprzętem do kompleksowego treningu siłowego. Na terenie kompleksu AQUA ZDRÓJ mamy wydzieloną część do gry w tenisa stołowego. Klienci korzystają z nowoczesnych szatni z natryskami i mają do dyspozycji indywidualne szafki.
Nasze centrum to także nowoczesny trzygwiazdkowy hotel, w którym jest 120 miejsc w komfortowych pokojach jedno- i dwuosobowych z łazienkami, telewizją i dostępem do internetu. W naszym kompleksie hotelarskim mamy restaurację, która jednorazowo może ugościć 150 osób. Przy restauracji znajduje się bar, do którego zapraszamy na drinki, zimne napoje oraz pyszną kawę. W naszej ofercie jest również centrum konferencyjne na 150 osób w układzie konferencyjnym i 250 osób w układzie kinowym. Jest to idealne miejsce na organizację firmowych spotkań, szkoleń i sympozjów, wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt umożliwiający przeprowadzenie profesjonalnych prezentacji. Parkiet areny, jako jeden z nielicznych w Polsce, wykonany jest z wysokiej jakości klonu kanadyjskiego, dzięki czemu spełnia najwyższe normy NBA. Do dyspozycji mediów mamy przeszklony press room, który wyposażony jest w niezbędne do pracy nowoczesne technologie multimedialne. Posiadamy również wysokiej klasy oświetlenie, które umożliwia transmisję telewizyjną w jakości HD. Na hali zainstalowane jest wysokiej klasy nagłośnienie amerykańskiej firmy Community Pro. Hala posiada 2000 miejsc ulokowanych na trybunach, a 3000 miejsc w przypadku zagospodarowania płyty areny.
Główną pozycją naszej oferty jest hala widowiskowo-sportowa na 3000 miejsc. Organizowane są na niej różnego rodzaju zawody z koszykówki, siatkówki, judo czy karate, a także imprezy okolicznościowe takie jak eventy, bale i koncerty. Ponieważ hala pełni również funkcję widowiskową, w której mogą odbywać się m.in. koncerty i wydarzenia kulturalne, zadbano o akustykę i wysokiej klasy nagłośnienie. O świetnych walorach akustycznych naszej hali świadczyć może chociażby pozytywna opinia Anny Marii Jopek, która była pierwszą artystką koncertującą w naszych progach.